Cześć, witajcie na kanale Rizzer w pierwszym odcinku nowej serii ARK Survival Evolved na z D L C Primitive Plus, czyli ten dodatek darmowy, który niedawno wyszedł. Ten dodatek był wcześniej zwykłym modem, tak jak na przykład mapa The Center, ale był na tyle dobry, że twórcy zrobili z niego D L C ka i jest to bardzo fajna sprawa, szczególnie dla osób, które grają solo, tak jak ja bardzo lubię grać solo. I w związku z tym postanowiłem, że warto może będzie zrobić serię nową P V P. Mam nadzieję, że serię długą, mam nadzieję, że serię fajną. Być może również w ekipie z kolegami i od razu Wam tłumaczę, dlaczego fajnie jest zagrać na takim Primitive Plus, dlaczego mi się to tak bardzo podoba. Po pierwsze tak, łapa w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli Wam się będzie podobało. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. I tłumaczę, na czym polega Primitive Plus. Tak jak sama nazwa wskazuje, jest to taki tryb bardziej prymitywny. W Arku przez ostatnie update'y zostało wprowadzone troszkę za dużo takich rzeczy high-techowych, można powiedzieć, czyli jakieś autoturety, karabiny i tego typu sprawy. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. I ty, ten tryb Primitive wprowadza tutaj do gry, a w zasadzie wyrzuca z gry te takie zaawansowane technologicznie rzeczy. Dodaje dużo, sporo nowych itemów, szczególnie do budowania, do na przykład uprawiania jakichś roślin i tak dalej. Wprowadza też fajny system rajdowania innych baz, który jeszcze tam do końca nie jest mi znany, ale nie mamy czegoś takiego jak C cztery. Zdaje się, że nie ma też granatów, więc bardzo fajna, fajna sprawa. I oprócz tego właśnie, że wyrzucone są te rzeczy, jest dużo innych przedmiotów, które zaraz Wam tutaj na przykład pokażę w dół. Już tutaj graliśmy na tym serwerze na streamie ostatnio. Już mam trzydziesty piąty level, więc mam też pteraska, oswoiłem go dzisiaj właśnie kręcąc odcinek, ale niestety mikrofon mi się nie nagrał, więc musiałem wyrzucić ten odcinek. No i przez to muszę nagrać jeszcze jeden, tak jak widzicie, po nocy ciemnej. I słuchajcie, tutaj są na przykład taki rodzaj budowli adobe, który można zbudować. Jest też taki, takie ściany są z cegieł, jest też konkret, czyli betonowy sufit, fundament do tych ścian ceglanych. I fajnie to wszystko wygląda. Ja, jako że mam już pterasa teraz, to będę mógł Wam mniej więcej, mam nadzieję, pokazać różne rzeczy. Wiele w ogóle jakichś tam takich podstawowych przedmiotów zostało zmienionych, chociażby skrzynki inaczej wyglądają, co jest fajne. Mamy tutaj, słuchajcie, papieroska, jak ktoś chce sobie zapalić. Mamy coś takiego klej. Muszę się tego nauczyć.
E, tak w ogóle, e, to później mi się przyda. Tutaj mamy jakieś pułapki, słuchajcie, jakieś takie fajne młoty, jak sami widzieliście, mam widły, e, czyli pitchfork, e, są takie fajne jakieś lampy naftowe, nowe, nowe skrzynki, maczeta. E, tutaj głównie walka polega, no wiadomo, jest kusza, jest łuk, tutaj nawet jest jakiś chyba fajniejszy łuk. Jest muszkiet, czyli też broń palna, jest pistolet flintowy, jest jakaś tam siekierka, jakieś takie łódeczki, jakiś taki młyn. No i tutaj ogólnie chodzi o craftowanie. Zauważyłem, że ludzie mają bardzo mało dinozaurów, a skupiają się głównie na budowaniu baz. Ja mam bazę na razie taką drewnianą, podstawową, bo ją było po prostu łatwo zbudować. Mógłbym w zasadzie ją zrobić z kamienia, ale trochę mi się nie chce, bo wolałbym zrobić czegoś nowego, dlatego wolę na ten czas poświęcić na coś innego. E, mamy Pterasa. Mój Pteras ma który level? dziewięćdziesiąty pierwszy. dziewięćdziesiąty pierwszy i polatamy sobie, pokażę wam tutaj po okolicy. Tutaj są moi sąsiedzi, których już zrabowałem. Tylko tutaj musicie wiedzieć, że na tym serwerze jest offline raid protection, czyli nie ma rajdowania, jak ktoś jest, jak ktoś jest offline, to tego nie zrajdujemy. Eee, aczkolwiek tutaj mogłem akurat trochę rzeczy odebrać dla sąsiada. Eee, polećmy najpierw w tą stronę, bo tutaj wiem, że gość jeden ma taką lepszą bazę troszkę zbudowaną, więc e, pokażę wam, jak ona wygląda. Nie wiem, czy tutaj są roślinki z kolei, nie wiem, czy tutaj są te turety roślinne. Póki co za daleko nie biegałem, bo, bo tylko piechotą, żadnego dinozaura oprócz trajka nie miałem. Więc tak nie wiem do końca. Robiliśmy tylko takie podchody ninja, fajne zabijanie jakby w ninja stylu, czyli w nocy się skradałem, łapałem typów w, w bolasy i zabijałem. Tutaj latają te kaczki. O, i tutaj mamy tą konstrukcję Adobe. Jak widzicie, gość tutaj ostro uprawia. Wszyscy ostro uprawiają różne, różnego rodzaju rośliny. One będą później po, potrzebne. Tutaj istnieje coś takiego jak handel wymienny. Są takie targowiska, nie wiem gdzie, będę musiał sprawdzić, ale istnieją takie targowiska. Może po prostu każdy może postawić tam, gdzie, gdzie ma bazę, nie wiem, na których y, można wymieniać różnego rodzaju produkty. No i jest też Offline Raid Protection, o którym chyba nie skończyłem. E, to jest tutaj na przykład Offline Damage Prevented, czyli jak ktoś jest offline od jakiegoś czasu, na przykład od pół godziny, to nie można go wtedy zrajdować, nie można też mu zabić dino. Patrzcie, że on w ogóle nie ma nic, żadnego dino, tylko te pteraski, nie? Właśnie nie wiem dlaczego, nikt tutaj nic nie oswaja, nie? E, trochę to jest dla mnie niezrozumiałe, ale okej. Okay. Nie pokazywałem wam jeszcze niektórych rzeczy, ale to pokażę wam później. A tutaj mamy takie jakieś płotki kamienne, skalniaczki można to można tak nazwać. Tu jest wędzarka, tu też jest jakaś taka inna wędzarka, a tutaj raptory z kolei składuje gość w takiej klatce, spoko to wygląda.
Mm, tutaj ma suszenie skór, e, przerabianie hajda właśnie na, na skóry, na leather. E, I jak widzicie, ta, nie wiem, czy ta baza jest mocna, nie, nie znam wytrzymałości tej bazy, ale tak mi się wydaje, że, że, że pewnie jest. No tu marihuana, patrzcie nawet. To na te papieroski, niby papieroski, a to są skrętaski. A więc e, też będę później robił taką uprawę na pewno. Jeżeli tak dużo osób... Ciekawe, po co to zbudował sobie. I też z takim zabezpieczeniem. To znaczy, że po coś to jest zrobione. Lecimy dalej, zobaczymy, e, co tutaj słychać. Wiem, że tutaj, tutaj raz zginąłem. Co prawda udało mi się podkosić dla gościa trochę przedmiotów, ale okazało się, że ma trzy razy większy level e, i kuszę, dlatego nie dałem rady już go złapać. No i pterasa miał. Tak, i tutaj są jakieś też właśnie przetapianie miał. Tutaj są w ogóle inne rodzaje surowców, ale musimy mieć odpowiedni sprzęt, żeby to zrobić. Dlatego też dzisiaj chciałbym trochę obsydianu wydobyć, bo muszę zrobić taki specjalny kilof do wydobywania różnego rodzaju przedmiotów. Tu jest jakaś taka baza, to mi się nie podoba. Nie lubię, jak ktoś tak buduje, bo to jest po prostu obrzydliwe, nie? Ktoś tak buduje po prostu takie bramy. To jest trochę, trochę takie z dupy, no ale okej. Jego sprawa, powiedzmy. Czekajcie, co tam się świeci? Nie, może tak się światło... A, chyba się coś tak odbijało. Chyba nawet ma alozaurusy, widzę, oswojone tam były. Tak mi się wydawało przynajmniej. Tak, są alozaurusy. To jest serwer P V P, więc nie będę tu lądował. Widzę, że roślinki są jednak. Będziemy na nie uważać. Tam jest jakaś... Dużo ptrasów ma gość. Bobry. Dużo raptorów. Ciekawe, czemu tak dużo raptorów ludzie mają, bo to już druga osoba. Polećmy dalej. Nie wiem, czy tutaj opyla się budować yy, na lądzie, w głębi lądu, czy raczej tak jak ja na plaży. Widzieliście, to moja poprzednia miejscówka, gdzie się budowałem kiedyś, jak zaczynaliśmy grę na serwerze oficjalnym, na którym tam spędziłem no sześćset siedemset godzin jakoś. Yy, tak jakoś sentymentalnie, to była bardzo dobra miejscówa swoją drogą. Na początek to w ogóle idealna wręcz, yy, bo tam jakby większość rodzajów surowców jest oprócz metalu, który wydawało mi się, że tu nie jest jakoś bardzo potrzebny, dlatego tego nie robiłem. Podlecimy tutaj, zobaczymy. W ogóle jest tutaj mniej dinozaurów. Nie wiem, czy to nie jest kwestia przypadkiem ustawień serwera. Tak mi się wydaje, że to jest raczej ustawienie serwera. Ale jeszcze T-Rexa żadnego nie widziałem, Spino, chociaż mijałem takie miejscówki, gdzie mogłyby być. Więc jest to troszkę, troszkę dziwne. Polatamy sobie tutaj. Tutaj ostatnio zabijałem, tu nic nie było. Właśnie nie wiem, gdzie się ludzie budują, bo na serwerze gra w sumie sporo osób. Cały czas ktoś tam gra. Tutaj nawet coś jest, coś tam się nawet pali.
Czekajcie, zobaczymy. Ktoś tu jest. Horda. Może też powinienem zrobić takie te... Gość jest albo w środku, albo gdzieś poszedł. Nie wiem, czy to jest jego teraz. Chyba tak, bo się nie rusza. Ja też może powinienem takie kolce zrobić dookoła, bo widzę, że sporo osób robi. Dziwna jest ta chatka, ale okej, to jego, nie moja. Ja moją też będę musiał powiększyć, bo tam już powoli miejsca nie ma, później wam to pokażę. No dobra, ale tutaj po prostu drewniana chata. Myślałem, że może kogoś da się zabić od razu. Na dzień dobry. Albo chociaż obrabować. Zobaczmy tutaj też jakaś taka zagroda po prostu. Widzieliście tam mój płotek, to też jest z tego moda. To jest płotek taki po prostu dekoracyjny, on nic nie robi, bo przez niego nawet trajk przechodzi, czy gracz przeskakuje, więc to jest taka fajna ozdoba. Później zrobimy sobie też taki murek z kamienia, jak tam widzieliście, fajnie to też wyglądało. Um, no, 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 czy nie ma tu żadnej jakiś taki... Chciałbym, nie wiem od kiedy został ten serwer utworzony, nie wiem ile on ma dni, ale z tego co widzę, to chyba dopiero od kiedy jest ten mod został ten serwer postawiony, tam jest coś dużego, bo ludzie nie mają jakichś mega dużych baz, a widziałem, że grają tutaj osoby w grupach, bo no już stada pterasków przylatywały. O, tutaj widzicie już są oswojone, bo jest i T-Rex, yy... tu chyba była baza zrajdowana, albo to są takie zagrody. Nie, było zrajdowane chyba. Patrzcie, Dilo się tu dostał i Dilo mu pterasa zabija. Ale chyba nie może, jako że jest offline. Nie wiem, jak to działa. Tak, ale w każdym bądź razie widać, że, że jednak... Yy... O, gdzie tu ktoś biega? A tutaj ktoś był zrajdowany. Tam widać nawet są drzwi wyważone. Czekajcie, zabiję tego typa, co tu biegał. Tak, tutaj ktoś był zrajdowany. Na sto procent. Nie wiem, jak ten Dilo działa. Może nie, nie będę zabijał tego typa, on biegał goły, to nie będę tutaj tak chamsko robił. O, co dał loga? Tam jest ktoś drugi, trzeci nawet. Ups. Dwie osoby zabiłem. I to szóste levele. Ech, napiszę sorry.
Już powinien mieć lupę, to bym tak nie zrobił. Jakbym wiedział, że mają takie levele. To są takie skrzynki normalne. Fajnie to wygląda. Zobaczę jeszcze, czy ten dino zadaje jakiś damage. Ale chyba nie, bo ten teraz... Wydaje mi się, że te dino byłyby na pasywce, więc myślę, że nie. To dziewięćdziesiąty siódmy. No to jakoś ostro zrajdowali tutaj. A, bo widać, że to jakaś lepsza baza jest. Ale zrobiłem. Zaraz będzie ciemno, ja nie mam gamy. E, tutaj akurat nie można zmieniać na tym serwie, także zaraz do Was wrócę. Dobra, wracam już do bazy. Obleciałem tutaj dookoła terenu, ale jakiejś takiej dużej, dużej bazy jeszcze nie widziałem, więc e, wydobyłem ten obsydian, co miałem wydobyć, bo zrobimy teraz takie fajne narzędzie, dzięki któremu będę mógł wydobywać e, specjalne, nie wiem jak nazwać, specjalne jakieś tam surowce typu claystone i tak dalej, i tak dalej. Muszę to chyba wrzucić tutaj, a nie, może nie tutaj, tylko tutaj. Kilka takich fajnych rzeczy, też karbon, nie wiem do czego będzie jeszcze służył, zobaczymy. Może do mieszania jakichś składników i możemy sobie zrobić Obsidian Axe. Gdzieś tu hajda jeszcze miałem. Tak, no i tak wygląda ta moja baza. Nie jest jakaś duża, ale powiedzmy, że to są takie fajne skrzynki. Tutaj mamy takie szafki. Tego jest ogólnie, ogólnie dużo, dużo więcej. Łóżko też inaczej wygląda, ogniska. Jest kilka rodzajów ognisk e, i wszystkie powiedzmy jakoś tam w miarę fajnie wyglądają. Dobra, zróbmy sobie ten pickaxe. Level też całkiem ładnie idzie. E, dam sobie tutaj. Nie wiem jeszcze, czy muszę mieć na metalowy wydobywać, czy na, na czy każdy rodzaj. No i też nie wiem w sumie, co ja chcę tak naprawdę zrobić. Wiem, że mam ten claystone i tak dalej. Carbon. To chyba muszę dać tutaj. Tak, i nawet tutaj widzę już, że mogę, gdybym chciał wydobyć sobie, znaczy zrobić sobie ten e, clay. Clay to będzie taka jakby glina. Glina, a z tej gliny mogę zrobić później jeszcze cegły, a z cegieł już mogę zrobić ceglaną, tylko nie wiem, jak zrobić taką jeszcze tańszą jedną bazę, czyli z tego adobe, bo będę powiększał tą bazę, to bym zrobił powiedzmy tą jako taką podstawową. W sumie nie wiem, czy muszę powiększać. Większa baza przykuwa więcej wroga, ale gdybyśmy zrobili sobie z twardszego surowca, to byłoby w sumie lepiej, tak? Więc zobaczymy. Wezmę ten kilof i zobaczę, jak on śmiga. Czy muszę jechać w góry na te metalowe złoża, czy, czy może być tutaj? W ogóle ktoś bazę zbudował na wulkanie. Nie wiem, czy to jest legalne. Mam nadzieję, że nie, bo tam dużo obsydianu. Claystone wypada. Czyli spoko, czyli ten claystone mogę mieć, a z tego claystone'a chyba zrobić tą bazę adobe. To zaraz yy, sprawdzę, jak to działa.
Dużo kamienia mimo wszystko leci, ale on chyba będzie i tak potrzebny, bo będę musiał mieć cement. Dobra, słuchajcie, już wszystko wiem. E, tutaj z tych, jak mamy ten kilof obsydianowy, to z tych metalowych będzie nam wypadał limestone i musimy tego limestone'a bardzo dużo zbierać niestety. Nie wiem, czy on jest ciężki, ale to tak jakby działa tak jak żelazo byśmy wydobywali po prostu, tylko tym kilof widzę, że się bardzo wolno zużywa, jest obsydianowy. Z obsydianu można też robić różnego rodzaju na przykład yy, bronie. Jest obsydianowa jakaś tam włócznia na przykład, więc sobie można coś takiego zrobić. Czekajcie i zobaczmy, ile to waży. Jeden. A, to widzicie, zajebiście, to można tego wydobywać i wydobywać, e, więc ja sobie tutaj trochę pozbieram. To może nawet uda się dzisiaj zrobić jeszcze na tym odcinku tak na szybko bazę, więc bryby. Więc słuchajcie, limestone wydobywamy z metalu, natomiast claystone, który jest również nam potrzebny, wydobywamy normalnie sobie z kamienia. I on niestety już waży dużo, więc nie możemy tak, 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 tak zbierać jak ten limestone. To jakiś nawet teraz ktoś zostawił. A jednak jego jest bardzo dużo potrzeba, więcej nawet niż tego limestone'a, więc trochę zajmie mi takie budowanie bazy, ale dzisiaj Wam pokażę, jak to się robi i jak to będzie wyglądać, a w jakimś może następnym odcinku albo na streamie zrobimy sobie troszkę jakąś taką większą, fajną bazę z tego claystone'a. Poza tym będę musiał też dużo tu ogrodzenia zrobić i na pewno będę chciał tutaj te roślinki strzelające pos-, posadzić, oprócz tam oczywiście też tych innych zwykłych roślin. Czekajcie, wyrzucimy tutaj ten kamień, który nam ciąży. Dużo ludzi stawia jakieś takie głupie budowle, a później nie można tego ani zburzyć, ani oni tego nie burzą. Trzeba będzie pogadać z adminem, żeby taką zasadę wprowadził, że nie można tego robić. Więc tak, tutaj mamy taki handmill. Wrzucamy tutaj naszego, nasz klej, mamy też tutaj limestone'a i robimy sobie z tego ten, ten, ten jakby kubeł gliny. Już jeden tutaj fundament zrobiłem. Jakieś tam kubły, poczekajmy, aż to się wszystko zrobi. O, to ciężkie jest w ogóle. No dobra, ale my i tak musimy tutaj to skraftować, więc zróbmy sobie... A czemu nie mogę tego... Aha, drewna będę potrzebował też. Zróbmy sobie jeszcze jeden fundament. No i tutaj też muszę się nauczyć engramów. Adobe. Nie wiem, co znaczy Adobe w sumie. Ceiling, door frame. A drzwi? A drzwi może są normalne, albo na przykład kamienne, wzmocnione. Bo drzwi tutaj nie ma. Gdybym zobaczył tak tutaj w tym, przy tym budowaniu. Jest tylko window frame. Więc drzwi na przykład kamienne mi się wydaje, że można by było wstawić. Zróbmy sobie też Adobe Wall.
Ja idę po drewno, żeby to od razu zrobić. Drewno to szybko dziabniemy. A właśnie, ciekawe jak ten kilof działa na drzewa. Touch tylko, tak? Dobra, to nie muszę czwórką. Fajna sprawa, bo po pierwsze jakieś tam nowe wyzwanie, muszę się dużo no, nauczyć jeszcze tutaj tych rzeczy. Nie wiem jak tam z tym rajdowaniem. Nie wiem jak bazę mam zabezpieczyć, ewentualnie jakby ktoś mnie tutaj teraz napadł. Więc ja lubię takie wyzwania, mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie, że nie będę jakoś narzekał mocno, że mnie ktoś rajduje. Dobra, pyk, pyk, pyk. Niech będzie jeszcze pyk. W sumie łatwiej by było to zbudować z kamienia, więc mam nadzieję, że ten Adobe jest wytrzymalszy ogólnie. E, foundation, a ceiling się nie nauczyłem? Czy nie ma tutaj? Foundation? A jest. Dobrze, zróbmy sobie te dwie ściany i zróbmy, albo zróbmy sobie też sufit, bo widzę, że mało mam jednak tych przedmiotów. Czegoś mi tu brakuje. Te kubły tak schodzą. Nie no, masakra. To budowanie takiej bazy to cały dzień w sumie może być. E, dobra, postawimy sobie tak i tak i tak. Dobra, szóstka. Okej. Myślałem, że będzie, że to się stala z podłogą, ale jednak się nie stala z podłogą. Czyli tak to fajnie wygląda. Postawmy sobie teraz tutaj na przykład ściany. No i fajnie. Spoko, taka gliniana baza, no po prostu. siedem i sufit. W sumie fajnie to wygląda. Więc będę taką bazę sobie chciał zrobić. Nie wiem, czy nie lepsza jest z kamienia, totalnie nie wiem. A drewno dlatego, że ono tutaj tak jakby wystaje. Dobra, rozumiem. Ktoś może teraz tu zobaczyć. A w sumie zobaczę, że nic nie mam, to niech sobie patrzy. A, to może nawet się odechce rajdować. Także fajnie to wygląda. Będę, będę robił taką bazę, ale to dużo czasu zajmie. Zanim tego, tego limestone'a to wydobyłem w pięć minut, tysiąc czy ile tam tego jest. Myślałem, że tego więcej będzie potrzeba po prostu. A, także słuchajcie, pokazałem wam mniej więcej, że tu jest naprawdę dużo rzeczy. Zaraz czterdziesty level, więc zaraz będę mógł jeszcze więcej engramów się tutaj pouczyć. Będę chciał to wszystko zrobić oczywiście. Tu mam jakieś naboje, tu jest jakaś chyba studnia. E, tutaj jakiś, tu jest też chyba jakaś coś takiego jakby studnia, nie wiem do końca co to jest. Jakieś tutaj widzicie, tych rzeczy jest naprawdę dużo. Muszę się tego wszystkiego pouczyć, zrobić hamak, jakieś e, nowe narzędzia, ta maczeta, market stall, jakiś mailbox tutaj, słuchajcie, można listy wysyłać, e, te pułapki są, świeczki nawet, tu jest jakiś taki kocioł fajny, e, big bonfire, czyli jakieś duże ognisko, także dużo, dużo do roboty. Mam nadzieję, że uda mi się też namówić kolegów do nagrywania tutaj wspólnego. A dzisiaj wszystko, łapka w górę, komentarz. Oczywiście zachęcam też nowe osoby do subskrypcji i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych odcinkach tej serii i oczywiście innych, czy to arkowych, czy to w innych grach. Zapraszam i zachęcam bardzo do oglądania serii Shattered Skies, bo gra jest po prostu zajebista. Bardzo wciągająca, takie lepsze H jeden Z jeden moim zdaniem. I zapraszam Was już na przyszłe odcinki. Dzisiaj wszystko. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.